Silna korekta, jaka ostatnio była na rynku akcji, stwarza w naszej opinii dobre warunki do tego, żeby zaangażować się właśnie w tą klasę aktywów. Jeśli chodzi o krajowy rynek, nie była ona podyktowana w żaden sposób tym, co się dzieje w polskiej gospodarce. Była zaimportowana z zewnątrz. No oczywiście jest tutaj czynnik polityczny, który można się doszukiwać też wpływu, w szczególności na duże spółki. Natomiast wygląda na to, że zostanie złagodzony zarówno kształt podatku bankowego, jak i rozwiązania dla frankowiczów. Dlatego obecnie wydaje się, że również i duże spółki mogą być ciekawym celem inwestycyjnym, nie tylko małe, które małe spółki w naszej opinii od dłuższego czasu są ciekawą propozycją inwestycyjną, dlatego że wyceny ich są nieduże, powiększają te spółki systematycznie zyski, poprawiają swój model biznesowy, także coraz są bardziej konkurencyjne nawet tutaj na arenie europejskiej. Być może warto też się, przynajmniej dla tych inwestorów, którzy nie lubią, nie chcą podejmować ryzyka dużego związanego z akcjami, aby się przyjrzeli tutaj funduszom pieniężnym. Uważam, że możliwe jest odbicie głównie na rynku metali, z tego względu, że niektórzy główni światowi producenci zamykają swoje moce wytwórcze ze względu na poziomy cen, a z drugiej strony wchodzimy w okres, który sezonowo charakteryzuje się większymi zakupami, w szczególności miedzi. Sądzimy, że najgorsze przynajmniej na razie minęło i oczekiwalibyśmy stabilizacji rentowności obligacji dziesięcioletnich polskich przy poziomie około 3%, nawet z możliwością spadku tejże rentowności, czyli wzrostu cen, jeśli tutaj rozstrzygnięcia wyborów politycznych okażą się korzystne dla tego rynku. Jeśli to ryzyko polityczne wyjaśni się, to pewnie to dobre będzie środowisko do tego, żeby polski złoty się umocnił w stosunku do, głównie do euro. Takie fundamentalne przesłanki są ku temu jednak dość silne, czyli dość dobra kondycja polskiej gospodarki, relatywnie wysoki wzrost gospodarczy, ciągle dość wysokie stopy procentowe w porównaniu do Europy Zachodniej. A jeśli chodzi o dolara, no to Spodziewałbym się pewnej gry pod to, że Fed będzie podnosił stopy procentowe albo uczyni to w grudniu, albo na samym początku przyszłego roku. Natomiast ta aprecjacja będzie ograniczona przez to, że jednak Stany ciągle mają dość duży deficyt na rachunku obrotów bieżących, strefa euro ma nadwyżkę, a ta właśnie sytuacja rachunku bieżącego w długim terminie ma istotny wpływ na zachowanie walut.